Witajcie! W dzisiejszym odcinku turystyka i rekreacja. Wszak zaczęły się wakacje, więc jakby można było odmówić sobie przyjemności pojechania nad jakiś zalew lub jezioro. Ogólnie rzecz biorąc nad wodę, słońce, piasek, trochę czasu wolnego. Czego można chcieć więcej od życia? Pewnie wielu różnych innych rzeczy. Jak widzicie, mam na głowie kask. Nie jest on bez przyczyny, bo ja nad wodę wybiorę się Falconem! Tak jest, powrócił do mnie po zimowej przerwie, co mnie cieszy, bo jeszcze będę mógł się nim trochę pobawić. A fajnie się nim jeździ, więc jedziemy, bo nie ma na co czekać. I tak już przejechałem 20 km, jak nie więcej, więc jest git. Jakieś 15 km przede mną nad ten zalew. Kamerzysta ma jeszcze wpaść CBR-ką, NSR-ką. To może będą jakieś fajne ujęcia. Jesteśmy niedaleko Kazimierza Dolnego. Kurde, kamerzysta się zgubił. Jedzie. Mniej więcej 80 na godzinę, tak najszybciej. Jadę, ale jak trzeba 50, to jadę 50. No, myślałem, że nikogo nie będzie, ja nie będę tu do wody wchodził.
O, tu będzie idealnie. Chociaż właściwa plaża jest po tamtej stronie. Ale jest za dużo ludzi, żebym, wiecie. Wiecie, o co chodzi. Pomost jest w miarę. Może się nawet da skakać. No to dobra, graty zostawione. Zobaczymy, czy woda ciepła jest. O. O. Taka sobie. No to cyk. Myślałem, że będzie głębiej. Trochę zimna jednak. Jarek, a bluzki nie zdjąłeś? Nie. Mógłbym tak przepłynąć cały ten akwen, ale nie chcę zamoczyć swojej siódemki. Bo tą, którą wkładam do wody, to jest piątka kamerzysty. A ciężko się tak pływa z jedną ręką cały czas w powietrzu. Nie to, że mi jest szkoda siódemki, ale chodzi mi, że dźwięk może potem gorzej nagrywać.
Coś się chmurzy powoli, będziemy się zbierać. Powiem wam tylko na zakończenie tego pływania, że pamiętajcie o bezpieczeństwie. Tylko strzeżone akweny wodne są bezpieczne, tak jak ten. Co prawda tu, gdzie pływam, nie jest strzeżony, bo strzeżony jest tam, po tamtej stronie, ale mimo wszystko zalew jest strzeżony. Także jest bezpieczny. Wracamy. No to lećmy, jak się nie utopiliśmy. Zobaczymy, ile baterii zostało w rowerze. 69. No to jeszcze możemy skoczyć, zobaczyć, czy prom kursuje przez Wisłę do Kazimierza Dolnego. O! Zobaczcie! Widzicie? Błąd w systemie. Zagięcie czasoprzestrzeni. No tam lepiej nie wpaść. O, jeszcze woda zalega. O, niestety. Za duża woda jeszcze. Jeszcze nie zeszła na tyle, żeby prom kursował. Zobaczcie, zakaz pływania, jakby ktoś chciał pływać. Spróbuję podjechać tam trochę dalej. Po tej wodzie. Chociaż kurde. Nie.
Wracamy. Do Kazimierza nie pojedziemy tym razem. Ale wycieczka z Jarkiem chyba nie taka najgorsza, nie? Jakoś nie miałem bardzo nastroju, żeby się wygłupiać w tej wodzie. Bo sami wiecie, jak jest. Wszystko trzeba robić rozważnie i z głową. Już wykoszone przed powodzią chyba ta łąka. Zobaczcie, jak woda stoi. Tu od dołu ładnie widać zamek w Janowcu. Postaram się go pokazać jadąc. Zamoczyłem koła w wodzie i teraz muszę dość wolno jechać, żeby się wysuszyły, żeby mnie nie pochlapały. Jarek, jedź na zamek. Nie, na zamku już byliśmy rok temu. To już nie będziemy jechać w tym roku. Jak jadę bez kasku, to znaczy, że nagrywam, bo kamera jest na kasku. Ale tak robić nie wolno, nie róbcie tak. Bo bezpieczeństwo to podstawa. Zobaczcie, teraz jadę bez trzymanki. 40 na godzinę. Niby nie prędkość, ale tutaj zakręty, nie zakręty. Trzeba się pilnować. Zatrzymamy się, tu jest rezerwat żółwia błotnego. Tak, żółwia błotnego. Nie no, nie ściemniam, tu naprawdę są żółwie błotne. Zobaczcie, nawet ulica jest żółwiowa. O, to są moje klimaty. Chciałoby się po tym przejść, ale no nie wypada. Nawet powiem wam, nie odstaję tej NSR-ce kamerzysty. Staram się jak mogę. Wiadomo, jak przyciśnie, to go nie dogonię, ale mniej więcej prędkość przelotowa jest podobna. Po tych drogach tutaj, bo są dość wąskie. To wiadomo, stówką się nie będzie jeździć. Jak już będzie miał mało procent, to pewnie się tak szybko nie da jechać. Ale zawsze jeszcze mogę jechać. Jak na zwykłym rowerze. Jest ciężko, ale da radę.
O, tu są fajne klimaty. Chłodniutko, przyjemnie, wcale nie trzeba szybko jechać. Jazdą trzeba się delektować, jakim rowerem by się nie jechało. Jak go mam teraz jeszcze znowu, to może spróbujemy coś na kole jeszcze podziałać. Nie mówię, że jakieś duże odległości dam radę, ale tak z 10 metrów bym chciał nauczyć się jeździć. No, oczywiście tak, żeby go nie rozbić, bo szkoda. No to co? No to kita. No bez trzymanki się właśnie dobrze jedzie, jak się pedałuje. Spróbuję kask teraz zapiąć właśnie w ten sposób, nie schodząc z roweru. No i dobra. No i cyk, jesteśmy w domu. 20% baterii zostało, 25%. Jeszcze można byłoby gdzieś pojechać. To jeszcze spokojnie na drugą stronę, jakby tam prom kursował, byśmy pojechali i pojeździli po Kazimierzu. Ale i tak żeśmy sporo, kurde, przejechali. Jak będzie trochę wolnego czasu, to pomyślę, gdzie tu się wybrać jeszcze tym rowerem. W słoneczną niedzielę na przykład. Ale póki co trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!